To jest miejscówka, którą widać od nas z kampera. To, co widzicie tutaj, to nie jest parking, to jest droga. Ogólnie jak będziecie w Ksamil, to koniecznie, koniecznie odwiedźcie tą restaurację.
Idźcie, spróbujcie.
Nie sugerujcie się tym, jak ona wygląda, bo ona nie jest jakaś piękna, ale jedzenie się wybroni.
No.
Ogólnie wszyscy się tu zatrzymują i leją sobie górską wodę do picia, dlatego tu są takie tłumy. Ale nie widać, żeby ktokolwiek to gasił.
Nic, po prostu, kurczę, nikt się tym nie interesuje.
No. Zmieniliśmy miejscówkę, zmieniliśmy kraj.
Dalej, Pani Aniu, dajesz. Ania uczy się pływać. Na plecach. Bo <laughs> mówi, że przodem już umie. Przodem umie. O, przodem umie, a na plecach się topi. Topi się. Teraz ja se poskakam. Wychódź. Zrobisz mi ten nagranie w zwolnionym tempie. Telefonem oczywiście.
To jest miejscówka, którą widać od nas z kampera, z miejsca, w którym teraz stoimy. Pokażę Wam, jak to wygląda tam dalej. Wchodzi się przez taką głowę, jak w Meksyku. To w ogóle jest pięknie, takie jakby robione na szydełku. Bardzo się to zrobiło teraz modne. Tam widzicie też parasole w ten sposób są zrobione. Świetnie to wygląda. No tu plażyczka, tam skutery, tam nasz van. <laughs> Z tego miejsca fajnie go widać. Tu mój mężuś, a tu głowa od tyłu. Dzisiaj przyszliśmy też w okolice Grega, ale dzisiaj nie ma imprezy. Chyba że jeszcze nie ma imprezy, może będzie o późniejszej godzinie. Zobaczcie, jak oklejony samochód.
Włoska rejestracja. Nawet ten znaczek Mercedesa jest oklejony. To, co widzicie tutaj, to nie jest parking, to jest droga. Wszyscy stoją, tam nawet jeden odważny kamper wjechał. O, poruszyły do przodu. Jest nadzieja. Ale tym kamperem odważny. Marek właśnie mówi, że tutaj jest wesołe miasteczko, ale wesołe miasteczko dla dorosłych. Zobaczcie, jak kolorowo. Każdy czymś pływa, każdy jakieś zajęcie zajmuje. Nie wiem, czy widzicie, tam jedna z tych wysepek jest taka wydrążona, na niej jest plaża zrobiona. Mamy wrażenie, że tego tam nie było. Ale mimo wszystko woda ma piękny kolor. Może dzisiaj lepiej widać, a może i nie. Jesteśmy znowu u Jimiego. Co tu jest napisane? Świeża ryba z grilla. Tradycyjne jedzenie i menu po polsku. No jak tu nie wejść? Marek wziął sobie rybkę, tą co ja wczoraj. A ja wzięłam makaron z owocami morza.
No i bardzo smakowała.
No jest pyszna, bardzo, bardzo polecam.
Wyszliśmy już od Jimiego, ale nic nie nagrywamy, bo jesteśmy tak objedzeni, <laughs> że nie ma sił mówić.
Za dużo.
Mój makaron z owocami morza dobry, ale bez porównania z rybką.
Rybka to jest.
Rybka wymiata.
Wczoraj spróbowałem od Ani i dzisiaj sobie ją wziąłem. Kurczę. A tak się najadłem, a jeszcze więcej mi bakłażanów dał i co jeszcze? Dodał drugie?
Cukinii.
Cukinię smażoną na grillu.
A co chciałam mówić? Ogólnie jak będziecie w Ksamil, to koniecznie, koniecznie odwiedźcie tą restaurację.
Idźcie, spróbujcie.
Nie sugerujcie się tym, jak ona wygląda, bo ona nie jest jakaś piękna, ale jedzenie się wybroni, bo jest naprawdę pyszne.
No. Tak. Jedzenie was powali.
A my idziemy do samochodu, dojdziemy do samochodu, wyjeżdżamy, jedziemy dalej, zrobimy Wam małe podsumowanie Ksamil i opowiemy coś więcej.
Możecie nam zaufać. Tak. Stwierdziliśmy, że wyjeżdżamy, bo
<laughs> Wczoraj tędy szliśmy i Marek mówił, te oliwki to są docięte na twój wzrost, zobaczcie, ja idę, a on idzie i się non stop nachyla. I dzisiaj znowu idziemy pod tymi oliwkami, ja idę wyprostowana, <laughs> a widzę, Marek tu co chwilę nurkuje. <laughs>
za niskie, powinny je obciąć.
Nie no, one są obcięte na mój 1,60 m. Zobaczcie.
A, nie dokończyłem. No, wyjeżdżamy z tego powodu, że nas tutaj nic nie trzyma, naprawdę. Tak jak kiedyś z łezką w oku wyjeżdżałem stąd, tak teraz ani ja, ani Ania.
No. Zmieniło się nie do porównania, ale opowiemy Wam w samochodzie, jak już klimę włączymy.
Tak.
<laughs> Żegnamy się z tym miejscem. Siadamy i startujemy. O, jakie nagrzane siedzenie.
Let's go.
Fuh, gorąco. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Albania w dużej większości składa się z gór, więc tutaj też trzeba podziwiać takie widoki, a nie tylko morze. Parę słów podsumowania na temat Ksamil. Czy polecamy, czy nie polecamy. To zależy komu. Jeśli chodzi o osoby, które lubią imprezy, głośną muzykę, to Ksamil to jest taka albańska Ibiza i bardzo i zdecydowanie wtedy polecamy. Impreza przy imprezie, w cenie alkoholu czy tam piwa, leżak, basen, impreza. Zdecydowanie polecamy. Ale jeśli ktoś chce sobie odpocząć, zobaczcie, pan z owieczkami.
I ta czyściutka ich woda w rowach. Ale jeśli ktoś chce odpocząć, jak ktoś chce sobie popływać, to Ksamil absolutnie odpada. To nie jest już taka miejscowość, w której można sobie odpocząć, w spokoju popływać, gdzieś stanąć na dziko kamperem. Nie, zdecydowanie to już nie jest takie miejsce. To było takie miejsce kiedyś, ale to już teraz nie tam. Nie?
No za jakiś czas to już w ogóle nie będzie.
Jest fajne to tam, że na Korfu jest lotnisko bardzo blisko, jest Ksamil, bardzo dużo osób przylatuje sobie samolotem na Korfu, dopływają promem do Albanii i właśnie tutaj jako pierwsze jest Saranda, Ksamil i dlatego tu jest tak dużo osób między innymi. No i bardzo w błyskawicznym tempie to się wszystko rozrasta. Marek zapytał o ceny apartamentów. Może ty coś powiesz na temat tych cen?
No pytałem parę osób. Wczoraj spytałem takiego pana, to za 3 osoby apartament. No oczywiście nie byliśmy oglądać, bo nie jesteśmy zainteresowani, mamy swój.
Nie chcieliśmy im zabierać czasu.
Tak, w ogóle czasu, żeby nas prowadziła gdzieś tam. Za 3 osoby chciał gościu 60 euro. Pewnie jakaś klitka, nie? No ale jak ktoś chce po taniości, to po 20 euro dużo nie jest, nie? Wszystko mówi, że jest. Jest łazieneczka, więc nie ma problemu z czymkolwiek, nie?
Nie, no nie możemy się wypowiadać, jak to wyglądało, bo nie widzieliśmy.
No ale mówił, że jest łazienka i tak dalej, no to co potrzeba więcej, nie? No dzisiaj pytałem się takiej pani, to ona już chciała więcej, ale miała taki, pokazała nam taki ładny dom już, nie?
I blisko morza.
Blisko morza, bardzo blisko, bo ten dziadek to miał ładny kawałek.
Ona chciała 75.
Ona chciała 75 za dwie osoby i musieliśmy jej podać, ile chcemy dni. My tak strzeliliśmy chyba 6 dni, nie?
Mhm.
No. Także 75 to też nie jest aż tak, no nie wiem, no nie orientuję się w cenach teraz apartamentów, ale przypuszczam, że to nie jest chyba kosmos jakiś.
Ale musicie zwrócić uwagę na to, że jeśli wybieracie się do apartamentów Ksamil, to bardzo dużo plaż jest prywatnych, na które nie macie wejścia, chyba że zamówicie sobie, opłacicie, nie wiem, leżak, parasol, weźmiecie jakiegoś drinka, nie wiem na jakiej zasadzie to jest, co akurat w danym momencie musicie opłacić, żeby mógł korzystać z prywatnej plaży.
Nie idzie wejść. No nie, no przypuszczam. Widziałem tabliczki, że jest 10 euro za leżak i za parasol.
No, to tak sobie musicie policzyć codziennie, nie? A tak jak chcecie jakąś dziką plażę, to musicie naprawdę odskoczyć kawał, żeby gdzieś tam się ulokować, nie?
Dalej.
No jest ciężko, no.
Więc tak sobie rozmawialiśmy na temat Chorwacji i tutaj Ksamil, porównując to do siebie. Chorwacja zrobiła się bardzo droga, porównując też dawne czasy, no w sumie tak jak Albania, ale w Chorwacji musicie zapłacić
Apartament, ale te plaże są darmowe.
za apartament, ale plaże są publiczne, możecie wziąć sobie, nie wiem, ręczniczek, jeśli nie chcecie leżaka, położyć się na ręczniczku i nie musicie płacić za wynajęcie leżaka, parasola, chyba że chcecie, nie? Także porównując Ksamil i Chorwację, to
Nie mówiąc o całej Albanii, bo wiadomo, w Albanii są takie miejsca, co można, nie? Ale my tylko mówimy o Ksamil. Nie byliśmy w Sarandzie teraz i nie oceniamy innych miejsc.
porównując dawne Ksamil, a to, jak jest tam teraz, to zdecydowanie my już absolutnie nie chcemy tam nigdy więcej wracać. Te tłumy, te korki, te ilości samochodów, nie, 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 to było wręcz męczące.
Powiem wam, że muzyka nakłada się jedna na drugą i druga na trzecią.
O, dokładnie.
To jest po prostu, głowa mi pękała.
Nie mamy nic przeciwko temu, żeby grała muzyka, żeby nawet grała głośna muzyka, żeby była jakaś impreza, jakieś techno, my bardzo lubimy, ale w momencie, kiedy jest restauracja przy restauracji i gra w jednej głośna muzyka, w drugiej głośna muzyka i w trzeciej głośna muzyka i one są wszystkie przy sobie, to wszystko się ze sobą miesza.
Tak. To nie ma.
To już się wtedy staje niefajne. No oni na chwilę obecną tutaj jedno tylko lotnisko w Tiranie, jakby tych lotnisk było więcej i tych turystów byłoby tu też więcej, no też by się to wszystko błyskawicznie zmieniało, nie?
No tak jak wam Ania pokazywała rano, nie? Od Sarandy to jest od 9 godziny, tak żeśmy sobie siedzieli na leżaczku, to od 9 jest korek do Ksamil. Po prostu jeden wielki korek. I to jest tak do 12 godziny.
No ale teraz też cały czas jeszcze samochody najeżdżają, nie?
No teraz też, no bo...
I wieczorem też. Co zauważyliśmy, z Sarandy jeżdżą też autobusy, więc jakby ktoś był akurat w Sarandzie i nie chce wynajmować, nie wiem, jakiejś taksówki czy wypożyczać samochodu, to może sobie dojechać autobusem.
Tak, o. No bo nie ma parkingów.
To fajna opcja też jest, żeby pobyć parę dni tu, parę dni tu. Dobra, a my gdzie teraz jedziemy?
My teraz jedziemy na Ochryd, na jezioro Ochrydzkie. Tak nam się wydaje, ale czas pokaże.
Polski!
Mamy 5 godzin, na pewno nie wiem, czy dzisiaj dojedziemy, gdzie dojedziemy, nie wiem, bo my tak plany zmieniamy w ciągu chwili, więc może skręcimy do Wlory, nie wiem. Nie będę gdybał.
Czas pokaże, o.
To widzimy się później. Zobaczcie, jedziemy wśród takich pięknych gór, cały czas takie tereny niezamieszkałe, górzyste i takie super drogi. Widać momentami, że to są nowiutkie drogi. Są tak świeżo, świeżo drążone skały.
Ale powiedz
O, tutaj super widzicie przed nami.
ile samochodów stało. Takie maski podniesione.
Jechaliśmy bardzo, bardzo stromo pod górę. Teraz zjeżdżamy z takiej dużej góry. Już ładnych parę kilometrów, ale co kawałek, tak jak Marek wspomina, stoi samochód z podniesioną do góry maską, albo widzimy gdzieś na poboczach, że po prostu jakiś samochód spłonął. Gdzie my jedziemy tak w miarę, powiedzmy, spokojnie, a co chwilę ktoś nas wyprzedza i żyłuje te swoje samochody, ile fabryka dała, aż coś tam w tym samochodzie nie wytrzymuje.
A jadą na czołówkę ostro, nie?
Hehe.
Tego tu środka.
Kolejny z podniesioną maską.
O, już leje wodę. No stop, woda im się gotuje.
A to tam wcześniej też lali wodę.
No.
Tłumy, tłumy na drodze, mnóstwo zaparkowanych samochodów, z tyłu też.
Ale jest fajna rzeka, tam widać, o.
Tam na dole jest rzeka, tu nawet z tego hotelu jakby woda wypływała. Tam na dole jest rzeka i pełno ludzi sobie plażuje przy rzece. Ale pachnie. Jak są osoby, turyści, zatrzymują się, to oczywiście i też jest sprzedaż przeróżności. Tutaj widzę, mają miód, arbuzy.
Patrz, tutaj, z tej strony, Ania.
O, nawet pan Kuska!
Ale widziałeś, jak skała?
Trykała, no. Tu zobacz, jak z góry skapuje woda, spływa z gór.
Ale tu fajnie.
Tam jest ta rzeczka.
Ale tu ludzi jest.
Jeszcze po boku stoją samochody, ale klimat robiła ta woda spływająca z tych gór.
No.
Jeszcze tutaj stoją.
O, tutaj z tej strony, daj, ja może pokażę.
O, brudno przy
U mnie to lepiej widać.
Górska woda, Marek. Chciałeś górską wodę.
Jest?
No, wszędzie nalewają sobie butelki, zjeżdżaj.
Kurczę.
Ogólnie wszyscy się tu zatrzymują i leją sobie górską wodę do picia, dlatego tu są takie tłumy. Wszyscy z butelkami. Ja mam tylko dwie malutkie. Zobaczcie. Policjant.
Kot.
Czysta górska woda.
Ale umyłam się!
I tutaj wszyscy nalewają.
Ale jest lodowata. Ale powiem wam, gdybyśmy jechali w tym kierunku, nie z wakacji, tylko na wakacje, to nalalibyśmy sobie tej wody.
Do samochodu.
Tak, do kąpania, do prania.
120 litrów. O, zobaczcie, chłodzi sobie szef mleko. Wszystko, kurczę, picie. Puszki tamte. Ale jest dobra. No zobaczcie, jak chłodzi picie sobie.
Ta woda jest naprawdę bardzo zimna. Pan tutaj ma miód, miałam kupić mojej siostrze miód. Ale ten, który ona mi pokazywała, nigdzie w sklepie nie znalazłam. A nie można tutaj płacić kartą, tylko gotówką, a my nie mamy gotówki.
Tylko gotówką.
Bo kupiłabym jej takim plastrem.
Dobra, lecimy dalej.
I zamknięty masz samochód? Jestem obolana.
Zamknąłem. Wszyscy się zatrzymują i tą wodę leją. <laughs> Ale już widzieliśmy przedtem, nie? Jesteśmy dosyć wysoko w górach.
Ale ta woda ma taki smak, no nieopisany z żadnym innym, z żadną inną.
No.
Już tak jedziemy od iluś kilometrów i Marek mówi, to niebo jest jakieś takie zachmurzone, czy tam czasami się nie pali. Ale ja mówię, wiesz co, no kurczę, są chmury na niebie. O, faktycznie, zobaczcie, są. Więc to chyba są chmury, ale teraz już podjeżdżamy bliżej, nie mamy wątpliwości, że tam na 100% się coś pali.
Pali się, no. Zobaczymy, bo jedziemy cały czas tą drogą. Więc myślę, że dojedziemy blisko, no.
Do widzenia, chyba mamy to troszeczkę bliżej.
Tutaj zobaczcie. Tam się całe góry palą. A wiatr jest straszny. Jak wieje tak, widać tutaj po drzewach.
Bardzo mocno wieje.
Normalnie jak okno się otworzy, to hula wiatr tutaj. To wszystko się roznosi. Ale reszta tutaj ludzi żyje to normalnie, bo widać, że siedzą w barach.
Siedzą w restauracjach niedaleko.
No, wszystko funkcjonuje normalnie.
Nie widzę tutaj żadnych jakichś tych samolotów gaśniczych, nic na razie jeszcze nie lata.
Może to musi się wypalić.
A tam są domy.
O matko, tutaj faktycznie. No, tam są domy.
Nad tym domem,
Zobaczcie tutaj, nad tym domem, co widzicie, może to później zbliżę. Tam się tak pali, że masakra, ten szczyt nad domem.
szczyt nad domem widać ogień.
Tam jest taki płomień.
Ale nie widać, żeby ktokolwiek to gasił.
Nic, po prostu, kurczę, nikt się tym nie interesuje.
No może nie ma takich dróg dojazdowych, może to muszą być samoloty gaśnicze.
A nie wiadomo, czy tutaj są.
Nie no, na pewno są. To jak nie ma tu, to są z innych krajów.
No co ty?
Czemu?
Małe sprostowanie, nad tym domem stał samochód, to właśnie stała straż pożarna.
Ale czemu nie?
Ujechaliśmy parę kilometrów dalej i zobaczcie, co się dzieje. Kolejny pożar. Gdzieś tam wychodzi dym i unosi się w górę. I tego dymu jest tutaj znacznie więcej. Zatrzymaliśmy się przy drodze, kupujemy, zobaczcie, 20 lek kosztują arbuzy, 70 lek melony. Euro 50?
Nie, nie. Euro.
Euro coś, winogrono.
Nie, euro, nie?
How much?
How much?
€1.50.
No, mówiłam?
No, mówi.
To ty źle mówisz, dobrze pamiętałam.
No dobra.
Jedziemy.
A my kupiliśmy
Bezpiecznej, bezpiecznej drogi. Kupiliśmy...
takiego wielkiego i melona dużego.
Nie wiem, czemu Marek kupił to w Albanii, bo za chwilę będzie w Macedonii, będzie jeszcze taniej, ale dobra. Jejku, jak ciepło w tym wanie.
Dobra, wrzuć i jedziemy. Rybaki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zmieniliśmy miejscówkę, zmieniliśmy kraj. Obecnie jesteśmy w Macedonii, przekroczyliśmy granicę. Teraz jesteśmy nad jeziorem Ochrydzkim. O, wygląda dosłownie jak morze, jest potężne. Jesteśmy w miejscowości Ochryda. Przyjechaliśmy teraz nad jeziorko, zobaczcie, jak to wygląda, ale za chwilę będziemy próbować znaleźć parking i zwiedzić miasto.
Tutaj ogółem są parkingi, jesteśmy dosłownie 2 km od centrum, ale byśmy musieli tą górę przejść z drugiej strony <laughs> na pieszo. Ale podjedziemy sobie, bo kiedyś byliśmy tam na szczycie, tam gdzie jest ten zamek i też tam był parking i to było w centrum. Więc spróbujemy tam, bo chcemy sobie Ochryd zwiedzić centrum miasta. O.
Wtedy był czerwiec, a teraz jest sierpień.
Tak, ale tutaj jakby ktoś chciał przyjechać sobie tutaj poplażować, to tu są leżaczki. Wszystko jest. Jak ktoś lubi spokój, o.
No, spokój to tu jest. Malutki polski akcent tutaj w Ochrydzie. Maleńki przedsmak miasteczka Ochryda. Zobaczcie, tam po lewej stronie są takie klify. Przy nich się zaczynają te czerwone dachy. Łódeczki, pięknie widać dno, bo słońce ładnie pada. A tam sobie płynie wycieczka. Można zwiedzić miasteczko od strony wody. A my idziemy w stronę tej pięknej cerkwi. Jak wpiszecie w Google Ochryda albo Macedonia, to na pewno wyskoczy Wam ta malutka, piękna cerkiewka. O, już jest przed nami, zobaczcie.